Wybierz Pafi Porta, klucz do bezpiecznego i stylowego życia. www.pafiportadrzwi.pl. Konrad Dratwa po oficjalnej ceremonii ważenia Strife Tube 3. Konrad, Radom, na wyjeździe walka, jak samopoczucie?
Samopoczucie bardzo dobre. Trzeba też dołożyć do tego, że walka wzięta w zastępstwo 3 tygodnie temu, jak na wszystkie okoliczności, to się czuję bardzo dobrze. Głowa gra, samopoczucie gra, waga też dobrze poszła, także damy jutro, myślę, jako walkę otwarcia, godną walkę na otwarcie.
To jest pierwszy twój pojedynek, kiedy bierzesz go w zastępstwo, czy jednak już wcześniej takie sytuacje się zdarzały?
Pierwszy raz, zawsze miałem pełen okres przygotowawczy, teraz to był spontan, pojawiła się oferta praktycznie o 16, o 19 już była klepnięta walka i trzeba było w te 3 tygodnie zrobić wszystko, co mogłem, żeby wyjść tutaj w jak najlepszej formie.
Czyli jesteś sportowcem, który chce iść zdecydowanie na szczyt, ponieważ nie boisz się takich wyzwań.
Nie boję się wyzwań, zawsze chętnie podejmuję rękawice. Tak jak mówię, pierwszy raz się to zdarzyło, ale nie wahałem się ani sekundy, tylko czy dałem radę sobie osobisty grafik pod to ułożyć, okazało się, że dało, no to
No i jak ogólnie takie przygotowanie się miałeś porównać, kiedy masz pełny okres, a takie właśnie, kiedy jest 3 tygodnie. Takie szczegóły między tym, co musiałeś po prostu zmienić w tym całym planie treningowym, żeby jednak dobrze przygotować się pomimo tak krótkiego okresu czasu.
na pewno musiałem się bardziej skupić na wadze, ponieważ jednak zrobić w 3 tygodnie 61 700,
W ilu rzucałeś, jeśli mogę ci wejść słowo?
nie będę o tym mówił, ale sporo miałem. Także to udało się bez problemów, nawet dobrze poszło, tam dobrze sobie to rozplanowałem, kaloryczność, treningi, cardio, wszystko, bardzo dobrze się to wszystko potoczyło.
Ale się udało.
To było chyba, myślę, najważniejsze i największe wyzwanie, jeśli chodzi o ten krótki okres przygotowawczy.
Przygotowania były tylko w twoim rodzimym klubie, gdzie trenujesz, czy jednak gdzieś sobie tam pojeździłeś do chłopaków, posparowałeś po innych miejscach?
Nie, mamy też chłopak, z którym walczę, z Mańkutem, mamy u mnie w klubie Mańkutów. Nie jeździłem, to już było, że tak powiem, do dorzucania jeszcze logistyki do tych całych przygotowań, które i tak były już, że tak powiem, naciągnięte do granic możliwości, to już było za dużo.
Za dużo tego było.
Wolałem się skupić na swoim klubie, na chłopakach, z którymi trenuję. Tak jak mówię, miałem Mańkutów, także nie musiałem szukać gdzieś indziej.
Ogólnie jak walczysz, wiadomo, czy to w klubie jak sparujesz, czy na zawodnikach normalnych, to masz takie coś, że po prostu z tymi mańkutami sprawia ci to większą trudność, czy jednak jest to ci obojętne, czy ktoś walczy z klasycznej pozycji, czy jednak jest mańkutem?
Mam kilku chłopaków, którzy walczą z Mańkuta, robię z nimi regularnie sparingi, są w mojej kategorii wagowej, ewentualnie troszeczkę wyższej, więc jakby jestem z tym obyty. Na pewno parę innych technik lepiej mi wchodzi na klasyczną pozycję, inne techniki lepiej wchodzą mi na Mańkuta, więc skupiliśmy się bardziej na tych technikach, które lepiej działają na Mańkutów.
Czy z Federacją Strife jest jakiś dalekobieżny plan, czy jednak to jest tylko jedna walka i zobaczycie dopiero później, co będzie?
No, na razie dostałem szybki strzał na jedną walkę. Ja mam nadzieję, że się dobrze pokażę i organizatorzy będą chcieli ze mną dalej współpracować, ponieważ Naprawdę pełen profesjonalizm, jeżeli chodzi o organizację, o kontakt ze wszystkimi organizatorami. Ja jestem z tego bardzo zadowolony, bo nie miałem żadnych tutaj jakby problemów. Wszystko było załatwiane w bardzo szybkim tempie i naprawdę organizacyjnie gala top level.
No ja właśnie mówię, że Strife dla mnie to takie zawsze mniejsze KSW, bo wszystko jest tutaj bardzo podobne. Jeśli chodzi właśnie o ten profesjonalizm ze strony organizacyjnej, to naprawdę Artur Ostaszewski i reszta ekipy wykonuje to fenomenalnie.
Zgadzam się z tobą w 100%.
Słuchaj, to jest pierwszy start twój w tym roku. Czy planujesz później już po tej walce starty jeszcze amatorskie? Wiadomo, to jest walka teraz semi-pro, ale czy te mistrzostwa...
Nie, ja mam walkę zawodową.
A przepraszam.
Ja otwieram galę.
Aha, bo ty kartę główną otwierasz, przepraszam, czyli moje niedopatrzenie pomyliło mi się. Czyli jak teraz zawodowo startujesz jeszcze ogólnie na tych zawodach jak MMA Polska, czy coś, żeby jeszcze troszeczkę łapać doświadczenie, czy już tylko skupiasz się właśnie na tych zawodowych startach?
Skupiam się tylko na zawodowych startach. Nie jestem już młodym zawodnikiem, jestem po 30 i szkoda mi zdrowia i czasu, żeby gdzieś tam się obijać jeszcze amatorsko. Także tylko zawodowe starcia. Ile dam radę jeszcze wyciągnąć, to tyle chcę z tego sportu wyciągnąć dla siebie.
Ile lat już, Konrad, jesteś w MMA ogólnie? Ile ogólnie tak sporty walki, ile już trenujesz, a ile właśnie już w tym MMA jesteś właśnie, że walczysz?
Jestem w sportach walki w ogóle w MMA. Zacząłem trenować 8 lat temu. No i dość szybko, bo po chyba półtorej roku czy dwóch miałem pierwszą walkę zawodową. No tak, moment, dokładnie. A pierwsze pół roku to tylko dostawałem w ciry, także potem się zaczął jakiś progres. No i tak jak mówię, ze względu na wiek, jakbym miał 18 lat, to pewnie miałbym więcej czasu, żeby się obijać semi-pro, amatorskie zawody, a ja tylko byłem 3 razy na Almie, a potem lecieliśmy już z zawodowymi. No nie mam czasu na zabawę w półamatorskie, półzawodowe albo amatorskie walki.
Co byś mógł poradzić komuś właśnie tak jak ty mówisz, że pół roku pierwsze dostawałeś w ciry i tak dalej, żeby się nie na przykład jest taka osoba, która też tam przegrywa i na przykład żeby się nie podłamała, tylko żeby szła do przodu, bo po twoim przykładzie widać, że jeśli człowiek przejdzie przez ten okres tych porażek, wychodzi później znowu na ten sinusoidę do góry, czyli te wygrane pojedynki i rozwój swojej kariery.
Wiadomo, MMA nie jest dla wszystkich, tak? Myślę, że pierwsze schody pojawiają się, gdy pierwszy raz się pojawi kontuzja. I nagle okazuje się, że 2 tygodnie trzeba poleżeć, coś tam nie tak, do lekarza, jakieś fizjoterapię. To może się okazać, że MMA nie jest dla wszystkich, ale jeżeli ktoś ma charakter, zacięcie i mimo, że go leją po głowie, tak jak w przypadku pierwszych pół roku moich, ale ma w sobie to zaparcie i chce, podoba mu się ten sport, no to jak najbardziej po prostu być wytrwałym i konsekwentnym cały czas do przodu. Nie zniechęcać się, pozytywne nastawienie i no tutaj głowa dużo robi.
Jeśli chodzi o głowę, to korzystasz z jakichś psychologów czy coś takiego, czy jednak radzisz sobie z tym wszystkim sam?
Dziewczyna już jest dla mnie wystarczająco dobrym psychologiem, więc zostawmy to jej. <laughs>
A wsparcie bliskie jest bardzo ważne. Konrad, wiadomo, że dziewczynę pozdrowisz na pewno swoją, ale może jeszcze komuś chciałbyś skierować pozdrowienia na sam koniec dzisiejszego naszego wywiadu.
Tak, chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy trzymają za mnie kciuki, przyjaciołom, rodzinie, kolegom z pracy, każdy, kto mi kibicuje, chciałbym go serdecznie pozdrowić. Chciałbym podziękować bardzo moim sponsorom, którzy mnie wspierają, dzięki ich wsparciu to, co robię, staje się łatwiejsze. Na czele Kronoplast z Bartkiem Januszką, muszę o nim tutaj koniecznie wspomnieć. No i myślę, że tyle. No i moją dziewczynę, która całą noc nie przespała, na 8 do roboty jechała, żeby ze mną kąpiele robić, no.
Także pozdrawiamy, życzymy Ci jutro wspaniałej walki, no i mam nadzieję, że po Twoim pojedynku również sobie sympatycznie porozmawiamy jak dzisiaj.
Chciałbym jeszcze dorzucić jedno słowo. Mój kolega ze straży, bo jestem zawodowym strażakiem, mój kolega ze straży też toczy teraz swoją walkę. Odkryto u niego w głowie glejaka. Jest już po jednej operacji, zbiera na kolejne. Chciałbym o nim wspomnieć. Kamil Kaczmarczyk, Fundacja Rakiety. Kto tam ma ochotę, to zachęcam, żeby dorzucił się coś do tego, bo operacje, leczenie jest bardzo kosztowne. Ja mam jutro swoją walkę, on teraz też toczy swoją walkę. Trzymam za niego bardzo mocno kciuki.
Także my jako portal umieszczamy teraz właśnie na dole link lub konto, w zależności co będziemy mieć dostarczone od Ciebie i tam po prostu wpłacajcie pieniążki, bo naprawdę każda złotówka się liczy i pomagając innym, pomagamy również sobie, dobro wraca, także trzymamy kciuki, żeby...
Tak jest, dobro wraca.
Trzymamy kciuki za Twojego kumpla, żeby wrócił do zdrowia, tym bardziej, że jest strażakiem, Ty jesteś, pomagacie innym ludziom, także ta pomoc mam nadzieję, że przyjdzie.
Tak jest. I trzymajcie jutro kciuki też za mnie.
Trzymamy. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Dzięki. Zadbaj o bezpieczeństwo i komfort swojego domu, mieszkania i firmy z marką Pafi Porta, częścią PPHU Składy Budowlane Paciorek www.pafiportadrzwi.pl i przekonaj się, jak łatwo można połączyć bezpieczeństwo z pięknem. Pafi Porta.